Jedno z 10 najlepszych biur architektonicznych na świecie projektuje w Rzeszowie.
Czym jest Future Park, który zaprojektuje MVRDV oraz TKHolding?
Czyli my.
MVRDV na czele z Winy Maasem to topowi architekci znani z przełomowych projektów architektonicznych i urbanistycznych.
Na 50-hektarowym terenie w Rzeszowie ma powstać nowoczesna dzielnica, która będzie łączyć w sobie balans pomiędzy zabudową mieszkaniową, usługową, a w tym przypadku również rekreacyjną.
I to jest prawdziwy ewenement.
Korzystając z doświadczenia MVRDV, pracujemy nad wdrożeniem najnowszych architektonicznych i urbanistycznych trendów.
Potrzeby społeczne, ekologiczne, jak również 15-minutowe miasto i rozwiązania dla biznesu to priorytety naszych analiz.
Na tej podstawie ma powstać właśnie wizja superdzielnicy, a w jej środku znajdzie się Solares, czyli zaprojektowane przez nas multifunkcyjne centrum rekreacyjne.
W ubiegłym tygodniu odbyliśmy wizytę studyjną wraz z naszymi przyjaciółmi z MVRDV. Rozmawialiśmy ze społeczeństwem oraz władzami miasta.
A co dalej z Future Park? Śledźcie nasz kanał PA Architektura.